Dzień dobry Państwu. W drugiej części mojej prezentacji, mającej na celu przedstawienie Państwu postaci, zatem sędziów Sądu Okręgowego w Krakowie, Sądu Apelacyjnego w Krakowie, którzy uczynili mnie przestępcą, chciałbym zaprezentować Państwu, na czym polega, jeśli chodzi o moje doświadczenia, relacja sąd-obywatel w takim przypadku, gdy wierzycielem jest obywatel, a dłużnikiem sąd. W następnej części przedstawię Państwu z kolei sytuację Arebur, gdy wierzycielem jest sąd, a dłużnikiem obywatel. Rozpoczynamy od tej oto sytuacji, gdy ja byłem, jestem wierzycielem sądu. W dniu 29 stycznia 2004 roku Sąd Apelacyjny w Krakowie wydał wyrok który uchylił wyrok, który w sprawie o rozwód pomiędzy mną i moją żoną wydała w dniu 21 maja 2003 roku sędzia Sądu Okręgowego w Krakowie Wydział 11 Cywilny Rodzinny Izabela Struzik. Wydając go w 21 maja 2003 roku sędzia Izabela Struzik była wyłączona. Ponieważ ja o tym wiedziałem, złożyłem apelację od wydanego przez nią wyroku i sąd zobowiązał mnie do uiszczenia opłaty od złożonej przeze mnie apelacji w kwocie równej ustalonemu przez Sędzię Izabelę Struzik, wspomnianym przeze mnie wyrokiem tak zwanego wpisu ostatecznego, a zatem w kwocie 7700 zł. W sentencji wspomnianego przeze mnie wyroku dnia 29 stycznia 2004 roku, troje sędziów Sądu Apelacyjnego w Krakowie sędzia Wojciech Kościołek, sędzia Marta Romańska sędzia Andrzej Struzik podali, że Sąd Apelacyjny uchyla zaskarżony wyrok wznosi postępowanie w zakresie objętym rozprawą 21 maja 2003 roku i sprawę przekazuje Sądowi okręgowemu w Krakowie do ponownego rozpoznania i orzeczenia o kosztach postępowania apelacyjnego te koszty postępowania apelacyjnego to wspomniana przeze mnie kwota 7700 zł uiszczona jako opłata od apelacji. W uzasadnieniu do tego wyroku sąd apelacyjny podał m.in. ja pozwolę sobie zacytować, bo to bardzo ważne okoliczności ustalone przez sąd apelacyjny w Krakowie. Ja złożyłem 22 kwietnia 2003 roku wniosek o Wyłączenie sędzi Izabeli Struzi został rozpoznany, a właściwie nie został, a dlaczego nie zostało o tym za chwilę, w dniu 25 kwietnia przez koleżanki z pracy z Wydziału 11 Cywilnego Rodzinnego Sędzi Izabeli Struzi po to stanowisko w tej sprawie Sądu operacyjnego w Krakowie. Mając na uwadze powyższe okoliczności należy stwierdzić, że wniosek powodu o wyłączenie sędziego nie został dotychczas rozpoznany. Albowiem opisany wyżej dokument datowany 25 kwietnia 2003 roku i znajdujący się na karcie 1524 akt nie stanowi postanowienia. Jak wskazuje są w sąd najwyższych postanowieniu z dnia 21 stycznia 2003 roku sygnatura czy rzymskie CZT 84 łamane przez 02 opublikowane OSNC 2003 ukośnik 10 ukośnik 140. Postanowienie o charakterze formalnym podlegający zaskarżeniu wydane na posiedzeniu niejawnym skonstruowane w ten sposób, że jego sentencja wraz z uzasadnieniem stanowi jeden dokument i nie istnieje w znaczeniu procesowym w sytuacji, w której skład sądu podpisał tylko uzasadnienie, natomiast nie podpisał sentencji. Sąd apelacyjny pogląd ten w pełni akceptuje i wielokrotnie prezentował go w swych orzeczeniach. Jako je w postanowieniu w cudzysłowie przejrzeć. Z dnia 25 kwietnia nie została graficznie oddzielona sentencja od uzasadnienia, to nie budzi wątpliwości, że jego część zaczynająca się od słowa albowiem stanowi uzasadnienie, a zatem podpisane zostało jedynie uzasadnienie. W konsekwencji uznać je należy za postanowienie nieistniejące. Skoro wniosek o włączenie sędziego nie został rozpoznany, stosownie do artykułu 50 paragraf 3 kodeksu postępowania cywilnego sędzia ten mógł spełniać tylko czynności niecierpiące zwłoki a zatem nie mogła przewodniczyć rozprawie w dniu 21 maja 2003 roku i wydać wówczas wyroku, co uczyniła. Na zakończenie sąd apelacyjny podał. W konsekwencji przyjąć należy, postępowanie przed sądem pierwszej instancji w zakresie objętym ostatnią rozprawą dotknięte jest nieważnością. Artykuł 379.4 i 5 kodeksu postępowania cywilnego. A zatem na podstawie artykułu 386 paragraf 2 i artykułu 108 paragraf 2 KPC należało orzec jak w sentencji, a w sentencji orzeczono, że sąd okręgowy w Krakowie, budżet 11 Cywilny Rodziny, któremu zwrócono sprawę do ponownego rozpoznania, powinien orzec o kosztach poniesionych przeze mnie w pocie 7700 zł. postępowania apelacyjnego. Ponieważ sąd nie zwracał mi tej należnej mi kwoty, ja w dniu 19 kwietnia skierowałem pismo do prezesa sądu Okręgowego w Krakowie Sędzi Maj Rymar o jej zwróceni i sędzia Maja Rymar poinformowała mnie, odnosząc się do zgłoszonego przez pana żądania zwrotu umieszczonej przez pana kwoty 7700 zł tytułem opłaty o apelację od wyroku z dnia 21 maja które to żądanie podniósł Pan w toku tej sprawy, to kwestia ta zapewne będzie przedmiotem rozstrzygnięcia, tak pisze pani prezes sądu, w toku postępowania zgodnie z artykułem 108 KPC, zgodnie z którym sąd rozstrzyga o kosztach w każdym orzeczeniu kończącym sprawę w instancji. A w sytuacji, gdy sąd w drugiej instancji ukrywa zaskarżone orzeczenie i przekazuje sprawę sądowi pierwszej instancji do rozpoznania, pozostawia temu sądowi rozstrzygnięcie o kosztach instancji odwoławczej takiej też treści rozstrzygnięcie zawarł Sąd Apelacyjny w Krakowie w wyroku z dnia 29 stycznia 2004 roku. Rzeczywiście, pokażmy ten wyrok raz jeszcze. Złożyłem pozew latem 2004 roku przeciwko Skarbowi Państwa Prezesowi Sądu Okręgowego w Krakowie o wypłacenie, o zwrócenie mi kwoty 7700 złotych. I odpowiedzi, pozew do sądu rejonowego dla Krakowa 70, w odpowiedzi na ten pozew sporządzonej w dniu 17 sierpnia 2004 roku radca prawny sądu okręgowego w Krakowie, pani Jakwiga Augustyn Hołbowicz podała. Powód domaga się zasadzenia kwoty 7700 zł stanowiącej równowartość uiszczonej opłaty od apelacji wniesionej przez powoda od wyroku Sądu Okręgowego w Krakowie z dnia 25 1. maja roku. Jako podstawę dochodzonego roszczenia powód podaje fakt uwzględnienia wyżej wymiany apelacji przez Sąd Apelacyjny, to jest uchylenie zaskarżonego wyroku i przekazanie sprawy do ponownego rozpoznania Sądowi Okręgowemu w Krakowie. Poznany wnosząc o oddalenie powództwa podnosi co następuje. Zgodnie z zasadą ustaloną w artykule 5 ustawy z dnia 13 czerwca 1967 roku o kosztach w sprawach cywilnych, strony obowiązane są umieszczać koszty sądowe w razie wniesienia pism podlegających opłacie. Rozstrzygnięcie w przedmiocie ostatecznego obciążenia stron kosztami postępowania następuje dopiero w orzeczeniu kończącym sprawę w instancji. Artykuł 108 paragraf 1 kodeksu postępowania cywilnego i obejmuje wszystkie koszty, Poniesione w sprawie także koszty postępowania apelacyjnego, jeżeli sprawa przeszła przez ten szczebel instancji, a zaskarżony wyrok uchylono i przekazano do ponownego rozpoznania. Biorąc pod uwagę powyższe, nie jest dopuszczalne orzekanie o kosztach procesu wcześniej, a tym bardziej rozstrzyganie o kosztach jako o żądaniu głównym w innym postępowaniu sądowym niż to, którego dotyczą koszty poniesione przez stronę. W sprawie. Sygnatura. Sąd apelacyjny przekazując sprawę do ponownego rozpoznania Sądowi Pierwszej Instancji pozostawił temu sądowi rozstrzygnięcie o kosztach instancji odwoławczej zgodnie z przepisem artykułu 108 paragraf 2 kpc. Postępowanie sądowe w powołanej sprawie toczy się nadal. Yy, Pozew, który ja złożyłem, rozpoznała w dniu 26 października sędzia Sądu Rejonowego dla Krakowa w Śródmieścia Izabela Wolas. Zresztą. W tym przypadku doszło do dość groteskowej sytuacji, albowiem w związku ze złożonym przeze mnie jeden raz pozwem, ja otrzymałem dwukrotnie wezwania do umieszczenia opłaty w kwocie 600 zł i sąd uruchomił dwa postępowania do dwóch różnych sygnatów. Nie wiedząc, która ze spraw jest tą właściwą, wezwany dwukrotnie w dwóch różnych terminach postawienictwa, skierowałem wniosek do sądu, żeby mi wyjaśniono. Która z tych spraw jest tą właściwą, na którą powinienem się rzeczywiście stawić, nie marnując czasu. Ponieważ sąd nie udzielił odpowiedzi na mój wniosek, nie stawiłem się w żadnych, wstępnie zresztą uprzedziłem o tym sąd, że nie stawię się, jeśli sąd nie odpowie na mój wniosek i sędzia Izabela Bolas wykorzystała tę oto sytuację, wydała w dniu 26 października 2004 roku wyrok. Przyjrzyjcie się Państwo, bardzo proszę, temu, co orzekła. Otóż ja, zamiast otrzymać należnych mi 7700 zł, miałem zapłacić prezesowi Sądu Okręgowego w Krakowie majrymar kwotę 1215 zł, tytułem zwrotu kosztów zastępstwa procesowego. Ponieważ, jak wspomniałem, Sąd Rejonowy do Krakowa i uruchomił dwa... Zarejestrował dwa postępowania w związku z jednego złożonym przeze mnie POZWEM i dwukrotnie musiałem uścić kwotę 600 zł. Tych 600 zł zwrócono mi dopiero po kilku miesiącach jak i okolicznościach, Ano mnie obciążając kosztami jej doręczeniami, zatem nie zwrócono mi 600 zł, ale kwotę pomniejszoną o po koszty pocztowe. Przypomnę, sąd apelacyjny w Krakowie orzekł, że Sąd Okręgowy w Krakowie ma orzec o kosztach postępowania apelacyjnego, co potwierdza artykuł 108, paragraf 1 Kodeksu Postępowania Cywilnego, co potwierdziła prezes Sądu Okręgowego Maja Rymar w piśmie do mnie, które Państwu prezentowałem w piśmie z dnia 14 maja 2004 roku, co potwierdziła radca prawy Sądu Okręgowego w Krakowie w odpowiedzi na pozew 17 sierpnia 2004 roku i oto w dniu 22 listopada 2004 roku sędzia Teresa Dyrga wydaje wyrok kończący sprawę w pierwszej instancji, zatem wyrok, którym powinna orzec o zwróceniu mi kwoty 7700 zł. To jest ten wyrok i nie orzekła o zwróceniu mi tej kwoty. Orzekła natomiast, się Państwo bardzo proszę, jeszcze raz to jest ten ostatni punkt, że kto ja mam kto umieścić opłaty w kwocie zarządza ściągnięcie na rzecz skarbu państwa tytułem uzupełnienia pisu ostatecznego od rozwodu oraz tytułem kosztu opinii RODK od Gniewa Pękusia kwotę 8750 złotych i Ustala wpis ostateczny od rozwodu na kwotę 10 tysięcy złotych. Zatem sędzia Teresa Wyrga nie orzekła o zwróceniu mi kwoty 7 tysięcy 700 zł, a zobowiązała mnie do niszczenia dodatkowo kwoty 10 tysięcy złotych tytułem wpisu ostatecznego i 8 750 zł tytułem uzupełnienia wpisu ostatecznego. Jeśli podsumować te trzy kwoty rozwód kosztować nie miał 26 450 zł. Proszę Państwa, to był rok 2004. Ponieważ sędzia mi orzekła zwrócenie mi kwoty 7700 zł, złożyłem wniosek po tym, gdy wezwano mnie do umieszczenia opłaty od apelacji, którą złożyłem od wyroku sędzi Teresy Biernik w kwocie 10 tysięcy złotych, złożyłem wniosek do Sądu Okręgowego w Krakowie o zwolnienie mnie z tej opłaty i oto w dniu 5 września 2005 roku sędzia Agnieszka Oklejak, przewodnicząca wydziału 11. cywilnego rodzinnego sądu okręgowego w Krakowie oddaliła mój wniosek. Wyjaśniając powód żądanego świadczenia nie przedłożył, natomiast w piśmie z dnia 1 sierpnia 2005 roku, w którym prosił o nieorganizowanie przez sąd apelacyjny do sprawy apelacyjnej do dnia 17 sierpnia 2005 roku z uwagi na planowany w tym czasie pobyt z synami za granicą, poinformował sąd o uzyskaniu od pracodawcy za o osiąganych dochodach. Spowodowały go opóźnienie o kilka dni jego wyjazdu z synami, wobec czego zdecydował o wpłaceniu żądanej opłaty od apelacji i opłatę tę faktycznie uiścił w tym samym dniu. Ja rzeczywiście zapłaciłem tych 10 tysięcy złotych, mimo że nie otrzymałem kwoty 7700 zł. Nieprzedłożenie żądanego oświadczenia majątkowego w zakreślonym terminie uiszczenie wpisu od apelacji przed rozpoznaniem przedmiotowego wniosku musiało skutkować, musiało skutkować, musiało. Odmową zwolnienia powody od wpisu od apelacji, bowiem powód nie tylko nie wykazałby, nie był w stanie wpisu tego umieścić, bez uszczerbku koniecznego dla siebie i rodziny utrzymania, ale wręcz wskazał, że poniesienie wpisu do apelacji leży w granicach jego możliwości finansowych. Leżało, później w jeden dzień przestępcą, już niewiele leży w tej chwili w granicach moich możliwości finansowych, zatem można mnie było bezkarnie okraść z kwoty 7700 zł. Dlaczego bezkarnie? Bo to nadszedł dzień 10 kwietnia 2006 roku. I Sąd Apelacyjny w Krakowie rozpoznał moją apelację od wyroku sędzi Teresy Dergi 22 listopada 2004 roku. Rozpoznał ją w składzie sędziowie Paweł Rygiel, Andrzej Struzik, Piotr Rusin i postanowił oddalić moje zażalenie na postanowienie o zobowiązaniu nie do umieszczenia opłaty w kwocie 10 tysięcy złotych od apelacji. I oddalił moją apelację. W ten oto właśnie sposób e, sędziowie Paweł Rygiel, e, Andrzej Struzik i Piotr Rusin e, zalegalizowali e, kradzież na moją szkodę przez sędzie Teresę Dyrgę, przez sędzie Agnieszkę jak kwoty 7700 zł. Do tego czasu ja e, realizowałem mnóstwo działań, starań na rzecz zróbcenia mi tej kwoty i wreszcie, gdy w dniu 23 listopada 2009 roku złożyłem prokuraturze rejonowej Kraków 7 Wschód zawiadomienie o popełnieniu przez prezesa Sądu Okręgowego w Krakowie, sędzie Barbare Baran, przestępstwa niedopełnienia obowiązków i działania na szkodę mojego interesu prywatnego przez niezwrócenie mi umieszczonej przeze mnie przed wieloma laty, od 6 października 2003 roku kwoty 7700 zł Wreszcie w dniu 1 grudnia 2009 roku zwrócono mi należną mi od wielu, wielu lat kwotę. Zwrócono mi ją w kwocie bezwzględnej, 7700 zł, bez odsetek. Od tego czasu zacząłem starania o zwrócenie mi odsetek. Od kwoty 7700 zł i bezprawne przetrzymywanie w okresie od 6 października 2003 do 1 grudnia 2009 przez kilka lat skutkowało oczywiście sporą kwotą odsetek. Złożyłem pozew w tej sprawie do Sądu Rejonowego dla Krakowa 7 i, i oto w dniu 28 lutego 2013 roku sędzia tego sądu, Ewa Krakowiak, wydała wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej, w którym podała w punkcie pierwszym odrzuca pozew w zakresie odsetek ustawowych od kwoty 7700 zł. I zatem kolejna legalizacja, legitymizacja kradzieży dokonanej na moją szkodę przez sędziny Sądu Okręgowego w Krakowie, a później również i przez sędziów Sądu Apelacyjnego w Krakowie. Ta sprawa jest w tej chwili w rozpoznawaniu. Ta sprawa, to znaczy ja złożyłem apelację od wyroku sędzi Ewy Krakowiak. Sprawę, to moją apelację już podczas trzech posiedzeń, które mam za sobą próbowało rozpoznać. Łącznie siedmioro sędziów Sądu Okręgowego w Krakowie, Wydziału Odwoławczego, czynią cały czas co w ich mocy, żeby mi jednak tych odsetek nie zwrócić. A przecież to jest jakby oczywiste, proszę Państwa, jeśli Państwo jesteście w relacji jakiejkolwiek ze sądem i Wasz wierzycie, posiada uprawnienia co do tego, żeby żądać umieszczenia przez Państwa jakiejś kwoty bezwzględnej, a jeśli od momentu zapadnięcia roszczenia, upłynął jakiś okres czasu, to co oczywiste, ubiega się również o odsetki. To jeden, to jeden z takich przykładów, jedna ze spraw, bo jak Państwo widzicie, wierzyciel, sąd żąda odsetek. Tak wygląda relacja sąd-obywatel w takim przypadku, gdy obywatel jest bierzycielem. Okradziony przez wiele, wiele lat musi czynić mnóstwo starań, żeby wreszcie oddano kwotę bezwzględną, jeśli chodzi o odsetki, no póki co wszystko czarno, jeśli chodzi o mnie w róży. W następnej części przedstawię Państwu, jakimi narzędziami dysponuje sąd w takiej sytuacji, gdy to on jest wierzycielem wobec obywatela.